I mamy fight day. Właśnie na śniadanku z Olgą. Filip je swojego placka z kaszą mannej w pokoju. Nie chciał z nami zejść, więc jesteśmy sami. Wczoraj ogólnie chyba się ładowałem razem z Filipem, bo przesadziłem z jedzeniem i jestem obżarty, więc dzisiaj w miarę zdrowo. Taki można powiedzieć śniadanie w stylu Pepłowskiego, bo jogurt z owocami. No ale tylko granola taka trochę od Bartosa dodana, taki miks <laughs> Bartosa z Pepłowskim, zobaczcie. O, tu Olga na pierwszym planie.
Gdzie masz jajka?
Tutaj Bartos, czyli granola. I tu Pepłowski, czyli owoce i jogurt naturalny. I czarna kawka.
Siema, siema.
Jak się czujemy?
Zajebiście się czuję ogólnie.
<laughs> Pospałeś?
Pospałem, no.
No i pięknie.
Dzisiaj jest petarda, naładowane mocno.
No i pięknie, dobrze.
Najedzony, nabity, napity.
Napnij się.
I gotowy na to. Lecimy na rozruch. Delikatnie z Olgą.
Niedelikatnie. Z Olgą nigdy nie ma delikatnie.
Robimy 5 razy 5.
Z Olgą jest zawsze mocno.
Nieprawda.
Trzeba to trzeba.
Coś czuję, że będzie trudniejszy rozruch z Olgą niż walka. <laughs>
Pakujcie do mojej furki. Hej Mercedes.
Słucham?
Jaka dzisiaj jest pogoda?
Dzisiaj zachmurzenie będzie duże w Pile, z najniższą temperaturą wynoszącą 3 i najwyższą 8 stopni.
Czemu ona ma ukraiński akcent?
Ziomeczek z Octopus Campa wczoraj się odezwał do mnie, Adrian Gorący, i zaprosił nas tutaj do lokalnego klubu, żeby możemy zrobić rozruch. Także dziękujemy bardzo za zaproszenie i na pewno z tego właśnie skorzystamy. Fajnie, bo można zrobić przy okazji na matach, więc dziękujemy bardzo za pomoc. Filip, chyba tam walczysz.
A jak mnie nie ma, to ja nie walczę, czy o co tu chodzi?
Nie macie właśnie, to jest patrzę.
Musimy się zapytać. Pomniejszą. Ciasna pozycja, nisko, tak. Drop. Jeden drop. Jeden drop 6. Tak, i dalej, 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 dalej. I góra, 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 tak jest. Dawaj, dawaj, dalej, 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 dalej.
Normalnie już obolałem się, prawie to. My już po rozruchu, Filipek gotowy. Olga też gotowa, jakby czasem ktoś wyskoczył na ostatnią chwilę. Także co, zrobiliśmy co mieliśmy zrobić. Teraz jedziemy odpoczywać do chaty.
I reszta wieczorkiem.
I reszta jest gdzie? W kogo rękach? W których rękach?
Moi. Tym razem w moich.
<laughs> Let's go! Widzieliście kiedyś elfa, który pomaga świętemu Mikołajowi? Jak nie, no to patrzcie.
Elf jest biały?
Nie, ale pasujesz do niego.
Idziemy na robotę.
Let's go!
A o głupotach potem.
<laughs> Poszliśmy na kawę ostatnią i oczywiście z Olgą musieliśmy wymyślić i wzięliśmy jakąś pozycję, która się nazywa drip. I jest to kawa, ogólnie już zapomniałem, na czym to polega, ale że jakaś się przelewa dłużej i tak dalej, w stylu herbacianym, ale ogólnie ma dużo kofeiny. I pani nam przed chwilą powiedziała, że musimy po trochu sobie wlewać do kubeczka, mieszać, wąchać i się delektować, że bardzo fajne doświadczenie, także zobaczmy, co to wymyśliliśmy. A Filip czarna kawka oczywiście, standardowo.
Ja nie kombinuję.
My kombinujemy oczywiście dlatego, że Filip stawia, to była najdroższa pozycja i dlatego ją wzięliśmy. <laughs> Tak to byśmy wybrali najtańsze espresso.
Nie przeszło mi to przez myśl.
Masz czerwony dywan. Wejście VIP. Mój ulubiony Catman, cześć. <laughs> Dawaj, Filip! Filip! Chodzi lewa, Filip! Chodzi lewa ręka, Filip! Chodzi lewa ręka! Tak jest!
Dobrze.
Kontruj te kopnięcia! Chodzi lewa! Chodzi lewa, Filip! Pewnie do przodu, Filip! Kontruj kopnięcia! Tak jest! I chodzi lewa, chodzi lewa, nie... Ruszaj się, Filip! Tak jest!
Dobrze, i teraz ściemnij to. Teraz ściema tego, bo to weszło.
Idź do przodu! I twoja gra, Filip! Filipek, chodzi lewa ręka i ściemy dodaj! Popraw łydę! Moją akcję, Filip! Tak jest!
Dobrze, wchodzi Filip.
Chodzi to! Tak jest! I dawaj moje, dawaj moje! Tak jest! Dawaj moje, Filip! Na boki, na boki, Filip! Ruszaj się, Filip, ruszaj się! Filip, ty robisz coś.
Filip, decyzja.
Filip, decyzyjnie. Decyzyjnie, chodzi do lewa ręka. Tak jest!
Tak.
I popraw to!
Wchodzi łyda.
A w ogóle nie broni tego, popraw to! Nie, dobrze się czuję. I od dwójki, Filip! Dawaj od dwójeczki! Tak jest! I teraz underhook, underhook, on jest nisko, tak jest! Pociągnij go sobie, pociągnij go sobie do góry. Tak, underhook i rozerwij i uciekaj, underhook, uciekaj do boku. Włóż underhooka i uciekaj do boczku. I na boczek, na boczek. Nie, Filipek, chodzisz?
Filip, uspokój.
Uspokój! Uspokój! Uspokój, Filip, twoje tempo! Twoje tempo, tak jest, dobre!
Dobrze, oddawaj po kopnięciach.
I oddawaj! Tak jest, i 2 na 1, 2 na 1!
Trzymaj 2 na 1.
2 na 1 do góry! Pilnuj, Filip, rąk, odkręcaj się! Odkręcaj się do niego!
Niego Filip kręć się.
Kręć się do niego, odkręcaj się do niego! Odkręcaj się, łokieć do niego!
Uważaj na trójkąt.
Uparty. Dawaj, dokręć się! W jedną albo w drugą stronę, Filip! Musisz uciec w jedną albo w drugą stronę.
Albo swoją nogę, albo
Trzymaj tą półgardę.
Spróbuj wejść na niego i się odkręcaj do niego, Filipek.
do niego się kręć.
30 sekund, Filip.
Filip, 30 sekund masz.
Trzymaj, ściągaj rękę.
Trzymaj końcówkę.
Zawsze to zaobalił go.
Franek, co tam jest? Co tam widać?
Jak widać w tym,
W telewizji.
w telewizji, no. Tylko tutaj jest taka inna jakość jakoś. Lepsza czy gorsza?
Taka, nie, właśnie jakieś taka obramówka biała, nie, to jest jakieś słabo jakaś. Z jakichś 90. lat.
No i co, niestety nie poszło po myśli, a na szczęście Filipek jest cały.
Niestety dzisiaj na tarczy.
Na szczęście jest cały, zdrowy. Pewnie wraca do ciężkiej pracy, pewnie się nie załamie, więc trzeba zaufać procesowi. Dzisiaj niestety nie udało się, nie zrobił tego, no ale trudno. Taka jest ta droga, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Najważniejsze jest to, że samuraj ma drogę.
Najważniejsze jest też to, że jestem w dobrych rękach i mam dobre wsparcie, dobre plecy i myślę, że spróbujemy raz jeszcze.
Tak, ciśniemy dalej. Jestem pewny, że spróbujemy raz jeszcze. Co, dziękuję za odcineczek. Myślę, że wam się podobało. I jeśli tak, to dajcie suba, dajcie lajka i dajcie jakiś komentarz. Pozdro.